Uniwersytet Ekonomiczny we Wrocławiu, którego mam przyjemność reprezentować jako rektor, na etapie wdrożenia programu P P K kierował się przede wszystkim wymogami ustawowymi, a po drugie specyfiką środowiska. My, proszę pamiętać, jesteśmy organizacją, która zatrudnia zarówno pracowników naukowych, jak i szeroko pojętą administrację, w tym także pracowników technicznych. Także mamy tutaj do czynienia z takim dosyć złożonym, złożonym środowiskiem pracowniczym. W jaki sposób, jakie działania podjęliśmy? Przede wszystkim kierowaliśmy się zasadą transparentności i takiej otwartości. Mam tutaj na myśli szerokie informowanie naszych pracowników o zasadach, a przede wszystkim korzyściach uczestnictwa w takim programie oraz zasadą, zasadą wspierania merytorycznego i takiej, takiej wzajemności, takiej partycypacji. Pracownicy najpierw musieli zrozumieć i zaakceptować po to, żeby osiągnąć choćby ten no, nie najgorszy współczynnik partycypacji, o którym dzisiaj tutaj w trakcie tej gali często wspominaliśmy. Te inicjatywy są wielokierunkowe i wielowymiarowe, dlatego że my staramy się po pierwsze, żeby być pracodawcą odpowiedzialnym, ale i przyjaznym, tworzyć dobre, przyjazne środowisko pracy, to podejmujemy różnego rodzaju aktywności, działania i rozwiązania w obszarze po pierwsze dbałości o zdrowie pracowników. Tutaj mam na myśli szereg inicjatyw, które podejmujemy, tak zwany, mamy tak zwany Pink October, gdzie staramy się prowadzić badania profilaktyczne z przedstawicielami służby zdrowia, zwłaszcza dotyczy to, dotyczy to pań w tym przypadku. Prowadzimy szereg, szereg warsztatów i konsultacji zorientowanych właśnie na, na poprawę zdrowia takiego sensu stricte, ale także zdrowia psychicznego. Są to działania, powiedziałbym, w kierunku poprawy zdrowia, ale i zagwarantowania dobrostanu takiego bieżącego i dobrostanu na przyszłość, o czym za chwilę. Oferujemy szereg benefitów dla naszych pracowników. No, przykładem jest właśnie program, moim zdaniem takim sztandarowym przykładem jest program P P K, ale nie tylko. Również staramy się tutaj tę ofertę różnicować. Oferujemy programy, pakiety medyczne, oferujemy różnego rodzaju, różnego rodzaju na przykład pożyczki na, na, na preferencyjnych, na preferencyjnych warunkach i wreszcie obszar motywowania i zorientowany na Uruchamianiu mechanizmów premiowych na rzecz promowania tych wszystkich naszych pracowników naukowych i pracowników administracji, którzy przyczyniają się do rozwoju uczelni. Również oferujemy bardzo szeroko różnego rodzaju szkolenia, programy rozwojowe zorientowane na wzrost kompetencji. Zarówno dotyczy to naszych pracowników administracyjnych, jak i, jak i nauczycieli akademickich. Także te działania są wielo, wielokierunkowe. Jestem przekonany, że skuteczne, skoro zostaliśmy dzisiaj docenieni, co napawa, napawa satysfakcją i wskazuje, że ten kierunek jest dobry. Jestem również głęboko przekonany, że program P P K jest dobrym narzędziem na zagwarantowanie takiego długofalowego bezpieczeństwa, co potwierdza także ten, ten, ten wysoki poziom uczestnictwa naszych, naszych pracowników. Jest dowodem na to, że to, co robimy i co pewnie będziemy jeszcze robić i rozwijać, no idzie, idzie w dobrym, słusznym, słusznym kierunku. Zrównoważony rozwój i społeczna odpowiedzialność to nie tylko nasze kluczowe wartości i powiedziałbym taki e, poprzecznie przecinający całą naszą strategię priorytet, ponieważ mamy długofalową strategię jako uczelnia do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, którą realizujemy. I oczywiście szereg działań w zakresie no naturalnie kształcenia i nauki, bo, bo to są filary uniwersytetu, ale także w zakresie właśnie kształtowania przyjaznego miejsca pracy e, jako, jako organizacji, także w zakresie, w zakresie rozwijania przedsiębiorczości, jak również w zakresie tworzenia warunków dla dobrostanu tego bieżącego i przyszłego naszych pracowników i dobrych warunków do studiowania dla studentów. Za tym idzie szereg właśnie działań instytucjonalnych, o których wcześniej, wcześniej wspominałem. Także staramy się nie tylko to traktować jako ideę zasady zrównoważonego rozwoju czy społecznej odpowiedzialności, ale jako faktyczną podstawę, faktyczny fundament do budowania określonych rozwiązań, dla, które są dedykowane naszym, przede wszystkim naszym pracownikom.